Zawsze w górę, ku gwiazdom leć, możesz być tym, kim chcesz. Zawsze w górę, to twój czas, poczuj w sobie moc. Zawsze w górę, D C Super
Super Hero Girls. Bohater miesiąca Beast Boy.
Super Hero High z przyjemnością ogłasza, że bohaterem miesiąca jest... Beast Boy?
A, e, ja? Ja bohaterem miesiąca? <laughs> Tak, mamo!
Beast Boy jest doskonałym partnerem. Tak.
Przybij ósemkę, mamo!
Kiedy się nie wygłupia, jest świetnym przyjacielem. O, nie do wiary, że wszyscy zapomnieli o kwartalnicy moich urodzin.
Ktoś tu mówił o kwartalnicy urodzin?
Pamiętałeś?
Może wydawać się słodziutki i milusi, ale potrafi zmienić się w przerażającą bestię.
Może wybierzesz kogoś ze swojego gatunku?
Jak chcesz uczcić tytuł bohatera miesiąca?
Będę się relaksował. Soboty są tylko od tego.
Beast Boy, bohater miesiąca.
Zawsze w górę, ku gwiazdom leć, możesz być tym, kim chcesz. Zawsze w górę, to twój czas, poczuj w sobie moc. Zawsze w górę, D C Super Hero Girls.
Super Hero Girls.